Zostańmy przez chwilę przy temacie bezwzględnych menadżerów. To są osoby, tak jak już pisałem, które na mój gust, ja nie jestem psychologiem, więc nie będę się wypowiadał jako psycholog, ale z obserwacji widzę, że to są osoby, które mają zaniżone poczucie własnej wartości i starają się wywierać wpływ i zastraszać podległych pracowników, dlatego że w ten sposób czują się lepiej, czują się wyżsi w hierarchii. Jaki to ma wpływ? Ano taki ma wpływ, że ludzie albo rezygnują z pracy, albo zaczynają się po prostu ukrywać ze swoimi pomysłami i ze swoimi decyzjami, dając oczywiście pożywkę swojemu przełożonemu. Drogi są oczywiście dwie. Albo można podjąć taką taktykę, że chowam się z tyłu, nie wychylam się i robię swoje. No, często niestety to prowadzi do różnego rodzaju depresji, czyli jakichś takich konsekwencji emocjonalnych nawet, bo no, przestajemy być kreatywni, przestajemy być radośni. Jak widzimy szefa, to zaczynamy uciekać, unikać go, chować się i tak dalej. Druga opcja to jest po prostu stanąć jak równy z równym do tak zwanej walki, ale tu chodzi mi o takie bardziej starcie opinii, czyli obronę własnego zdania. Tak? Czasami trzeba doprowadzić do konfrontacji, żeby dać do zrozumienia drugiej stronie, że z nami nie warto tak postępować, bo mamy swoje zdanie, potrafimy go bronić i stoimy na warcie przestrzegania wszelkiego rodzaju takich służbowych praw. Druga opcja według mnie jest bardziej wartościowa, niemniej jeżeli będziecie chcieli stanąć do takiej walki, skonfrontować się z osobą zastraszającą, to trzeba liczyć się z tym, że przez pierwszy okres nie będzie fajnie. Dlatego, że emocje mogą narastać, może to doprowadzać do eskalacji, będą podejmowane działania starające się usunąć tego typu osobę z pola widzenia. Natomiast jeżeli ta, ten, ten menadżer zrozumie, że nie, nie ma co iść tą drogą, bo to nie przynosi efektu, no to wtedy zaczyna trochę inaczej traktować osoby silne. Traktuje ich jako partnerów, traktuje ich jako osoby, które się nie poddają i w związku z tym wtedy zaczyna się ta współpraca układać. Ale to wymaga naprawdę siły, odwagi i bardzo dużej asertywności, no i cierpliwości, bo trzeba te, ten moment przetrwać.
Nie powiem Wam, ile to może trwać. To może trwać miesiąc, to może trwać pół roku, ale to może trwać nawet jeden dzień albo dwa, jeżeli faktycznie postawimy na swoim i damy do zrozumienia, że nie mamy zamiaru się poddawać. Ja w swojej historii miałem kilka takich przypadków, gdzie musiałem stawić czoła tego typu osobom i powiem Wam, że za każdym razem to przynosiło zadowalający efekt. Po prostu tego typu osoby widzą, że mają po drugiej stronie silną osobowość, no i muszą się też dostosować, jeżeli oczywiście chcą, żebyśmy dalej współpracowali, bo jeżeli nie, no to wtedy albo jedna, albo druga strona po prostu składa papiery i odchodzi, bo nikt przecież nas na tym stanowisku i w tej firmie pod pistoletem nie zatrzymuje, więc i z takiego wariantu może warto czasami skorzystać. Po co się bać, po co się denerwować, po co się stresować, skoro można naprawdę pracować z fajnymi ludźmi, budować fajne relacje biznesowe i robić naprawdę ciekawe rzeczy. Do tego Was nakłaniam, do tego Was zachęcam. Stawiajcie czoła, brońcie swojego zdania i stójcie na straży swojej osobowości i swojego poczucia własnej wartości. Trzymajcie się, na razie.